Witajcie na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj rozpoczynamy cykl o udziale Polaków w wojnie secesyjnej. W dzisiejszym materiale przedstawię położenie naszych rodaków przed wybuchem wojny secesyjnej. Dzisiejsze spotkanie podzielimy sobie na trzy części. Najpierw zobaczymy, skąd się wzięli Polacy w Stanach Zjednoczonych, jak byli liczni i jak byli rozlokowani. W punkcie drugim przyjrzymy się poglądom politycznym naszych rodaków przed wybuchem wojny secesyjnej, a w punkcie trzecim zobaczymy, jak zareagowali Polacy na rozpoczęcie się konfliktu między rządem federalnym a skonfederowanymi Stanami Ameryki. Dzisiejszy odcinek dedykuję panu Zbigniewowi Sokalskiemu. Serdeczne podziękowania za udzielone wsparcie. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, omawiając ten temat, to jest niewielka liczebność naszych rodaków w Stanach Zjednoczonych w momencie rozpoczęcia wojny secesyjnej. Według najnowszych ustaleń Piotra Derengowskiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku Polaków na terenie Stanów Zjednoczonych było łącznie jedenaście tysięcy czterysta dwadzieścia sześć. Skąd się oni wzięli? Za Oceanem Atlantyckim. W większości byli to emigranci polityczni. Byli to nasi rodacy, którzy opuścili ziemię polskie z powodów politycznych, a potem udali się do Stanów Zjednoczonych. Pierwsza duża grupa tych emigrantów politycznych to są uczestnicy powstania listopadowego. Druga grupa napłynęła po klęsce Wiosny Ludów. To, co w pewnym sensie wyróżniało polską diasporę w Stanach Zjednoczonych, to jest zdecydowana przewaga mężczyzn oraz duża reprezentacja w diasporze byłych wojskowych. Prawie każdy emigrant polityczny, który dotarł do Stanów Zjednoczonych, miał za sobą przeszłość wojskową, udział w powstaniu listopadowym, udział w wydarzeniach rewolucyjnych Wiosny Ludów. Część z nich byli to ludzie, którzy mieli za sobą doświadczenia służby jako oficerowie. Ktoś może tu postawić zasadne pytanie, dlaczego tak mało naszych rodaków wyemigrowało do Stanów Zjednoczonych? Przyczyna pierwsza była taka, że większość emigrantów politycznych na emigracji była aktywna politycznie, że wielu z nich chciało wrócić do kraju, że wielu z nich liczyło na to, że swoją aktywnością pomagają w odzyskaniu przez Polskę niepodległości.
I z punktu widzenia emigrantów, którzy swoją przyszłość wiązali ze sprawą polską, emigracja za ocean wydawała się czymś irracjonalnym. Polityka europejska rozgrywała się w Paryżu, w Londynie, w innych stolicach europejskich. Więc te główne ośrodki wielkiej emigracji to właśnie Paryż, Londyn. Większość emigrantów chciała zostać w Europie. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że w tym okresie Ameryka ciągle jest krajem marginalnym, peryferyjnym, o niewielkim znaczeniu w polityce światowej i właściwie żadnym w polityce europejskiej. Trzeba sobie zdać też sprawę z tego, że podróż do Stanów Zjednoczonych była długa i kosztowna. Części polskich emigrantów nie było po prostu na nią stać. Polska diaspora w Stanach Zjednoczonych w tym okresie to przede wszystkim emigranci polityczni. Ale mamy już początek emigracji zarobkowej. Ci pierwsi emigranci ekonomiczni wiążą się z postacią ojca Leopolda Moczygęby. Ten franciszkanin urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku w Łużnicy Wielkiej na Opolszczyźnie. Jako zakonnik przybrał imiona zakonne Bonaventura Maria. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku wysłany na studia do Bawarii, zetknął się z pierwszym biskupem Teksasu, który przyjechał do Europy w poszukiwaniu księży do pracy misjonarskiej. Cztery lata później do Teksasu udało się czterech niemieckich franciszkanów i nasz Leopold Moczygęba, który był przełożonym całej grupy. Polski franciszkanin pracował wśród niemieckich osadników, obserwował ich osiągnięcia i doszedł do wniosku, że warto zachęcić Polaków, aby osiedlali się w Teksasie. Rozpoczął więc intensywną agitację. Środkiem tej agitacji były listy, które wysyłał do domu, namawiając rodzinę, znajomych do emigracji do Teksasu. Ta agitacja okazała się skuteczna. Pod koniec września tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku wyruszyła do Teksasu pierwsza grupa Ślązaków. Gwiazdka Cieszyńska zamieściła taką oto informację. dwudziestego szóstego września przybyło do Berlina koleją stu pięćdziesięciu Polaków ze Śląska Górnego, a nazajutrz po południu odjechali pociągiem kolei kolońskiej do Bremy, skąd zamierzają dopłynąć do Teksasu, do Ameryki. Rzecz to godną jest wzmianki, bo jak wiadomo, ludy słowiańskie tak są przywiązane do ziemi rodzinnej, iż wychodźstwo u nich jest nadzwyczajnością.
I tutaj mamy sytuację odbiegającą od naszych stereotypów. Bardzo często wyobrażamy sobie emigrantów ekonomicznych w dziewiętnastym wieku z Polski jako ubogich chłopów galicyjskich, którzy rzeczywiście masowo zaczęli docierać do Stanów Zjednoczonych kilkadziesiąt lat później. Ale ci pierwsi emigranci z Górnego Śląska to byli ludzie bogaci, zasobni, których stać było na drogie wówczas bilety umożliwiające dopłynięcie do Stanów Zjednoczonych. Prezydent rejencji opolskiej żalił się do Berlina, że poprzez migrację, cytat, kraj traci lepszych ludzi, zarówno jeśli chodzi o stronę ludzką, jak i materialną sprawę. Po dziewięciu tygodniach żeglugi Ślązacy trzeciego grudnia dotarli do Teksasu. Tutaj przybysze ruszyli w dalszą drogę. Na ich czele stanął ojciec Moczygęba i dwudziestego czwartego grudnia dotarli do celu wędrówki. Pod dębem, który górował nad okolicą, odprawiono mszę świętą. Pierwszą noc większość spędziła pod gołym niebem. Część wykopała sobie jamy w ziemi. Takie były początki pierwszej polskiej osady w Teksasie. Nazwano ją zgodnie z życzeniem ojca Moczygęby, Panna Maria, na cześć kościoła Najświętszej Marii Panny w Krakowie. Potem do Teksasu zaczęły przybywać kolejne fale emigrantów ze Śląska. Spis ludności z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku wskazał, że wówczas na terenie Teksasu było już około dziewięciuset Polaków. Jeżeli przyjrzymy się geografii rozmieszczenia Polaków w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym, to siedemdziesiąt pięć procent znajdowało się na terytorium, które nie przyłączyło się do rebelii. dwadzieścia procent znajdowało się na terytorium przyszłej Konfederacji. pięć procent znajdowało się na terytorium stanów pogranicznych, Missouri i Kentucky, stanów, które formalnie przyłączyły się do Konfederacji, ale w większości były okupowane przez oddziały Unii. Władze prokonfederackie najczęściej tych stanów działały na emigracji. Jeżeli przyjrzeć się rozmieszczeniu naszych rodaków w poszczególnych stanach, to takim stanem, gdzie ta diaspora polska było zdecydowanie najsilniejsza, to był Nowy Jork. Mieszkało tu trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt Polaków. I znowu jest to bardzo prosto wytłumaczyć. Większość statków z Europy dopływała do portów na północno-wschodnich wybrzeżach Stanów Zjednoczonych, między innymi właśnie do Nowego Jorku. I bardzo często ci emigranci, którzy tam lądowali, znajdowali pracę i osiedlali się na stałe.
Nieliczni dopływali do portów na południu, nieliczni przemieszczali się do innych stanów. To rozmieszczenie naszych rodaków w większości na terytoriach północnych Stanów Zjednoczonych wynikało więc trochę z pewnej przypadkowości. Kwestia transportu. O wiele częściej statki z Europy przypływały do Nowego Jorku niż do Nowego Orleanu. Ale były również przyczyny bardziej praktyczne. Rozwinięty na północy przemysł potrzebował ludzi. Łatwiej było tu o pracę niż w Stanach Południowych, gdzie rolnictwo było zdominowane przez pracę niewolniczą, a przemysł był bardzo słaby. Jeżeli by się przyjrzeć poglądom politycznym naszych rodaków, to były one zależne od miejsca osadnictwa. Większość naszych rodaków mieszkających w Stanach, które dochowały wierności rządowi federalnemu, była przeciwna Konfederacji. Postrzegała wojnę secesyjną jako wojnę z buntownikami, którzy chcą rozerwać jedność kraju. Większość naszych rodaków mieszkająca w Stanach Południowych utożsamiała się ze sprawą Konfederacji. Była przekonana, że konfederaci prowadzą słuszną walkę w obronie prawa do niezależności, w obronie własnej niepodległości. Pewnym wyjątkiem od tej reguły byli osadnicy ekonomiczni w Teksasie, którzy początkowo zdystansowali się od wojny. Traktowali tą wojnę jako nie swoją. Z czego to wynikało? Po pierwsze, krótki pobyt na terytorium Stanów Zjednoczonych. Po drugie, w przeciwieństwie do większości naszych rodaków, mieszkali w małych, zwartych, hermetycznych środowiskach. W związku z tym proces integracji ze społecznością miejscową był tu dużo słabszy niż w przypadku Polaków zamieszkałych w Nowym Orleanie czy Nowym Jorku. Po trzecie wreszcie, jednym z argumentów, który przekonał wielu młodych mężczyzn do emigracji z Opolszczyzny, to była chęć uniknięcia służby wojskowej. Ludzie, którzy wyjechali, aby nie służyć wojsku, nie mieli ochoty brać udziału w wojnie, która wydawała im się wojną obcą i z ich punktu widzenia nieistotną. Jedna z gazet Teksasu pisała: w hrabstwie tym nie zostali już żadni mężczyźni, poza starcami inwalidami. Czekajcie, zapomniałem o mieszkańcach z pobliskiej polskiej osady. Ani jeden z tych dzielnych rodaków Kościuszki nie poszedł na wojnę. To jednak nie znaczy, że polscy osadnicy w Teksasie nie wzięli udziału ostatecznie w wojnie. Wzięli, ponieważ po pewnym czasie konfederaci wprowadzili powszechny pobór do wojska i część Polaków z Teksasu została wcielona do konfederackich oddziałów. Polacy byli również podzieleni w sprawie niewolnictwa.
Ci, którzy mieszkali na południu, bardzo często przyjmowali stanowisko w tej kwestii dominujące wśród mieszkańców Wirginii czy Karoliny Południowej. Ci, którzy mieszkali na północy, bardzo często byli zdecydowanymi przeciwnikami niewolnictwa. Wśród abolicjonistów, którzy domagali się zniesienia niewolnictwa w Stanach Zjednoczonych, byli aktywni również Polacy. Ci najbardziej aktywni to Adam Gurowski, Ernestyna Potocka-Rose i Maria Elżbieta Zakrzewska. Adam Gurowski to niezwykle barwna postać, uczestnik sprzysiężenia Wysockiego. Brał udział w wydarzeniach Nocy Listopadowej. Brał udział w walkach o Warszawę w lutym tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, gdzie walczył jako prosty żołnierz. Swoim bohaterstwem wysłużył sobie awans na oficera i został nagrodzony Krzyżem Srebrnym Virtuti Militari. W marcu udał się z misją dyplomatyczną do Paryża. Po upadku powstania był bardzo aktywnym działaczem Towarzystwa Demokratycznego Polskiego. Został z niego usunięty z powodu radykalizmu. Zaczął głosić bardzo radykalne poglądy bliskie założeniom socjalizmu utopijnego. I oto nagle w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku poprosił władze carskie o amnestię dla siebie. Zaczął głosić poglądy panslawistyczne, uznał Rosję za naród wybrany. Jego panslawizm zwrócił uwagę Mikołaja Pierwszego i rzeczywiście uzyskał amnestię i mógł powrócić w rodzinne strony. Jego poglądy dla ówczesnych Polaków były absolutnie nie do przyjęcia. W wydanej w Petersburgu w tysiąc osiemset trzydziestym roku pracy zalecał Polakom rezygnację z narodowości i wyznania, uznając cerkiew rosyjską za ostoję wielkości Rosji i Słowian. I oto nagle, cztery lata później, potajemnie opuszcza Królestwo Polskie, podróżuje po Europie Zachodniej, głosi w dalszym ciągu bardzo kontrowersyjne poglądy, na przykład o śmierci narodu polskiego. I oto w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych. Tu staje się żarliwym krytykiem Rosji i bezkompromisowym rzecznikiem abolicjonizmu. Był tak radykalnym politykiem, że systematycznie oskarżał Abrahama Lincolna i jego najbliższe otoczenie o niedołęstwo i kunktatorstwo.
Pisał: Afrykanin mówi, myśli, wierzy, kocha, nienawidzi, wyjaśnia i rozumie. I w związku z tym możliwe jest wtajemniczenie go w wyższe życie. To oczywiście polemika z poglądem rasistowskim, głoszącym niezdolność Afroamerykanów do życia na wyższym poziomie kulturalnym i intelektualnym. Ernestyna Potowska-Rose jest nazywana często pierwszą amerykańską feministką ateistyczną. Urodziła się w tysiąc osiemset dziesiątym roku w Piotrkowie Trybunalskim. Jej ojciec był rabinem. Rose już jako dziecko zaczęła kwestionować religijne normy i wartości. Później mówiła o sobie: byłam pięcioletnią buntowniczką. Już jako nastolatka zadeklarowała, że jest osobą niewierzącą, co spowodowało ostry konflikt z ojcem. Mając siedemnaście lat wyjechała do Berlina. Następne lata spędziła w Europie Zachodniej. W wieku dwudziestu sześciu lat zawarła ślub cywilny z chrześcijaninem jubilerem jowenistą Williamem Rose. W tym samym roku, czyli w roku tysiąc osiemset trzydziestym szóstym, wyjechała z nim do Stanów Zjednoczonych i zamieszkała w Nowym Jorku. Zdobyła sławę, podróżując po Stanach Zjednoczonych z wykładami na temat abolicjonizmu, równouprawnienia kobiet. Odwołując się do przykładu mieszkańców Haiti, którzy walczyli sobie niepodległość, przekonywała: rasa afrykańska pokazała światu nie tylko, że jest zdolna zadbać o siebie, ale że jest zdolna cieszyć się w sposób pokojowy z niepodległości i wolności osobistej, w takim samym stopniu jak biali. Przy jednej okazji mówiła mocno: człowieczeństwo nie rozróżnia koloru, umysł nie rozróżnia koloru. Przyjemność czy ból, szczęście czy niedola, życie czy śmierć nie rozróżniają koloru. Podobnie jak biały, tak i człowiek od jednego koloru mimowolnie rozpoczyna swą egzystencję. Podobnie jak on, posiada fizyczne, moralne i umysłowe siły, od których odpowiedniej kultywacji zależy jego wyższe szczęście. Podobnie jak on, podlega on wszelkim zmiennościom życia. Trzecią ważną polską postacią, walczącą o likwidację niewolnictwa, była Maria Zakrzewska. Urodziła się w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku w Berlinie w rodzinie oficera Marcina Ludwika Zakrzewskiego. Została położną, chciała być lekarką i uznała, że łatwiej będzie jej spełnić to marzenie w Stanach Zjednoczonych jak w Europie. I to był główny powód jej emigracji do Stanów Zjednoczonych. I rzeczywiście dopięła swego. Była jedną z pierwszych kobiet, które uzyskały dyplom lekarski w Stanach Zjednoczonych. Oburzona lekceważącym traktowaniem jako kobieta, Założyła nowoangielski szpital dla kobiet i dzieci w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, którym kierowała przez czterdzieści lat. Była to jedna z najlepszych placówek medycznych w Stanach Zjednoczonych. Zakrzewska również zaangażowała się w ruch abolicjonistyczny. Niestety nie zachowały się jej wypowiedzi na ten temat z tego okresu. Ale, jak już mówiłem, wśród naszych rodaków mieszkających w, na południu Stanów Zjednoczonych byli tacy, którzy uważali, że niewolnictwo jest stanem naturalnym i sprzeciwiali się jego likwidacji. I tutaj najbardziej znanym Polakiem działającym w Stanach Południowych był bez wątpienia Kasper Tochman. Urodzony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Łętowni koło Leżajska. Absolwent Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Już przed powstaniem listopadowym praktykował jako adwokat. W czasie powstania był wiceprezesem Towarzystwa Patriotycznego. Brał udział w walkach w czasie powstania listopadowego. Po bitwie pod Białołęką, w której się wyróżnił, został odznaczony Złotym Orderem Virtuti Militari. Opuścił tereny Królestwa Polskiego razem z korpusem generała Rybińskiego, po czym wyemigrował do Francji. Tu aktywnie działał na emigracji. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku zdecydował się na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku uzyskał prawa adwokackie w Stanach Zjednoczonych, co pozwoliło mu na otworzenie własnej kancelarii. Był zaangażowany w działalność polonijną. Ten szanowany prawnik, zaangażowany w życie polskiej diaspory, powołując się na twórców Konstytucji Stanów Zjednoczonych, stwierdził, iż autorzy Konstytucji ujęli kwestię niewolnictwa w taki sposób, i tu cytat: aby zachować naszą rasę od połączenia się z drugą, bo prawo natury każe upadkiem i wyrodzeniem się wyższej rasy, stopniowo w coraz to bardziej zdegenerowane pokolenie mulatów, że pozbycie się z żył czarnej krwi jest niemożliwe i że krew ta prowadzi do upadku i zaniku rasy wyższej. Zostało to już naukowo dowiedzione. Te słowa mogą dzisiaj bulwersować i pewnie bulwersują, ale w ówczesnych Stanach Zjednoczonych tego typu poglądy były rozpowszechnione nie tylko na południu Stanów Zjednoczonych, ale również w Stanach Północnych.
Kiedy wybuchła wojna secesyjna, Polacy najczęściej zachowali się lojalnie w stosunku do stanów, na terenie których przebywali. Adam Gurowski przybył do Waszyngtonu na przełomie tysiąc osiemset sześćdziesiątego i sześćdziesiątego pierwszego roku. Tutaj zaczął bardzo ostro wypowiadać się przeciwko właśnie stanom secesyjnym. Jeden z dzienników określił go nawet mianem niańki rewolucji. Gurowski od samego początku był zadeklarowanym przeciwnikiem jakiegokolwiek kompromisu. Domagał się radykalnej rozprawy z buntującymi się stanami południa. Kiedy zaczyna się konflikt północ-południe, Kacper Tochman był początkowo zwolennikiem rozwiązań kompromisowych. Kiedy jednak po kapitulacji Fortu Sumter prezydent Abraham Lincoln wezwał pod broń siedemdziesiąt pięć tysięcy ochotników, oficjalnie przeszedł na stronę Konfederacji, oferując swoją służbę prezydentowi Skonfederowanych Stanów Ameryki Jeffersonowi Davisowi. W liście datowanym na pierwszego maja pisał: Upadek Polski w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku zaprowadził mnie do Francji, a stamtąd do tego dalekiego kraju, którego stałem się obywatelem. I przysiągłem wspierać jego konstytucję dwadzieścia lat temu. Żadne kłamstwo, ani też fałsz, jakkolwiek sprytnie obmyślone przez północnych spiskowców politycznych, nie mogą ukryć faktu. Wykazują one jasno rozumnemu i nieuprzedzonemu obserwatorowi, iż secesja jest tylko środkiem obronnym przeciwko polityce napaści na przyrodzone prawa białej rasy południa. Gdyby zaś pozwolono na zniszczenie tych praw, Federalna Unia z biegiem czasu przerodziłaby się w imperium dwóch połączonych ras, kaukaskiej i afrykańskiej. Takiego zaś wyniku nie przewidywały ani zamysły, nigdy, ani akt Konfederacji, ani Konstytucja Stanów Zjednoczonych. I co byłoby nie do pogodzenia z naturalnym obowiązkiem naszej rasy do samodoskonalenia. Tak rozumując i wierząc uczciwie i szczerze, że przyrodzone zobowiązania względem mojej rasy i obowiązki wypływające z mojej przysięgi naturalizacyjnej wymagają ode mnie wypowiedzenia się w tym kryzysie po stronie tych stanów, które podtrzymując cele, zasady i prawa konstytucyjne, zostały zmuszone do zerwania stosunków ze stanami łamiącymi je, mam zaszczyt ofiarować panu moją służbę. Uprzejmie proszę o wykorzystanie jej, gdziekolwiek będzie potrzebna, czy w charakterze wojskowym, dyplomatycznym, czy cywilnym, dla zwycięstwa sprawy południa. Mam również zaszczyt donieść, że kapitan Wańkowicz, prawnuk generała Kościuszki, oraz kierując się podobnym rozumowaniem, błagają pana także o przyjęcie ich usług i oczekują na wojskowe rozkazy.
Na wieść o decyzji Tochmana Towarzystwo Demokratyczne Polskie w Anglii i Francji uchwaliło rezolucję, domagając się od niego, aby wyjaśnił swoje motywy. W odpowiedzi na tę rezolucję Tochman wystosował list dwudziestego szóstego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Pisał w nim: Stan Virginia, którego byłem obywatelem przed zerwaniem Unii, jest obecnie członkiem tej nowej republiki. I wobec powyższego jestem obecnie obywatelem Konfederacji, ponieważ złożyłem przysięgę naturalizacyjną, by podtrzymywać Konstytucję Stanów Zjednoczonych. Nie mógłbym świadomie przyłączyć się do krucjaty przeciwko tym stanom, które stoją na jej zasadach. Ocalenie tych zasad, które leżą u podstaw Konstytucji Stanów Zjednoczonych, kiedy Unia nie może być już uratowana, jest obecnie, jak wierzę, obowiązkiem wszystkich przyjaciół wolności i ludzkości. Gdyż kiedy te zasady zostaną ocalone, rozwiną się one i rozszerzą jak wszystkie rzeczy w naturze, kiedy ocalone zostanie ziarno. Skonfederowane Stany w tym konflikcie podtrzymują właśnie to prawo natury. Walczą, by ocalić te zasady od zniszczenia w dzielnicowym centralizmie. Przyczyna, dla której poparłem Konfederację, jest taka jak dla rzesz ludności południa. By ocalić zasady, na których Konstytucja Stanów Zjednoczonych została zbudowana. I z nimi zwyciężę lub polegnę. Jak więc widzimy, nieliczna polska diaspora w Stanach Zjednoczonych, poniżej dwunastu tysięcy, była rozproszona, nie była w żaden sposób zorganizowana. Tak naprawdę każdy Polak musiał sam podjąć decyzję. Najczęściej ta decyzja była zgodna z jego miejscem zamieszkania. Polacy na północy utożsamiali się z polityką Abrahama Lincolna i rządu federalnego. Polacy na południu utożsamiali się ze skonfederowanymi Stanami Ameryki. O tych naszych rodakach, którzy wcielili się do armii federalnej, o tych naszych rodakach, którzy z bronią w ręku poszli tłumić rebelię skonfederowanych Stanów Ameryki, opowiem na następnej lekcji historii.